Siemanko! Co położyć na ścianę w kuchni między szafkami? Ten temat poruszyłem w moim wcześniejszym filmiku. Dzisiaj natomiast zajmiemy się tylko i wyłącznie tym miejscem. Zapraszam! Czyli miejscem w kuchni najbardziej narażonym na zabrudzenia, zachlapania i tym podobne. W tym przypadku klient zdecydował się na lakobel. Lakobel przykleimy na przód oraz na boki szafek. A ja jeszcze raz przypomnę, co to jest lakobel. Lakobel jest to szyba o grubości 4 mm polakierowana w jakimś tam kolorze. W tym przypadku akurat jest to czarny połysk. Lakobel, czyli nasze szkło lakierowane, jest bardzo fajnym rozwiązaniem w tym miejscu. A dlaczego? Jest bardzo łatwe w utrzymaniu czystości, możemy to traktować chemią, nic się z tym nie stanie, to jest raz. Dwa, wygląda bardzo ładnie i elegancko. Ktoś już wcześniej pomyślał przy produkcji właśnie tego typu płyt grzewczych. No i zobaczmy. Płyta grzewcza, czarne szkło i nawet panel od okapu mamy szklany. Też bodajże jest to lakobel. Tylko nie zapominajmy, że w tym przypadku nasz lakobel, nasze szkło lakierowane musi być hartowane, odporne na wysoką temperaturę. Ale najpierw chciałbym rozwiać wszelkie wątpliwości co do lakobelu hartowanego. Pod wcześniejszym filmikiem pojawił się komentarz, że lakobelu się nie hartuje. Zgadzam się z tym komentarzem. Lakobelu się nie hartuje. Hartuje się szybę, z której później powstanie lakobel. Czyli hartujemy szybę, później ją lakierujemy i czyli tak powstał lakobel hartowany. Ale koniec gadania, czas się kończy, bo właściciele zaraz przyjdą ze spaceru i już nic nie nagramy. Pamiętajmy, żeby powierzchnia klejona była czysta od wszelkiego rodzaju zabrudzeń i zatłuszczeń. Ja akurat lakobel kleję na lakmę. Klej do luster.
A finalnie wygląda to tak. Mi się podoba, a najważniejsze, że właściciel zadowolony. Czyli lakobel moim zdaniem nadaje się idealnie w te miejsce. A co z odpornością na uderzenia? Taki komentarz się pojawił. No jest to szkło, trzeba uważać, ale tak samo musimy uważać na płytę, musimy uważać na ten panel, musimy uważać na piekarnik. Ostatnimi czasy szklane fronty w lodówkach też się pojawiły, trzeba na nie uważać. Mamy okno, też jest szyba, trzeba uważać. Może zamurujmy okno i będzie problem z głowy. Nie no, żartowałem. Na dzisiaj to tyle. Cieszę się, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!